Mamy obecnie trzynaście centymetrów śniegu. Jest po godzinie dziewiątej. Włączę ostrość. No. Jest po godzinie dziewiątej. Mamy już śnieżycę, intensywne opady śniegu. Zawieje i zamiecie śnieżne chwilami też występują. Ale praktycznie jest śnieżyca. I bardzo pięknie sypie. O. Zima nadeszła. Nie wiem, gdzie by tu tak nagrać śnieg. W ogóle nawet piaskarki nawet nie przyjechały. Nie wiem dlaczego, bo droga jest strasznie zasypana. Ten. No i tak, no i droga jest zasypana mocno. A piaskarka dzisiaj ani razu nie przyjechała, zobaczcie. Przecież to jest masakra tutaj. No tutaj to jest tak, ten, już kołami objeżdżane, no to trochę jako tako samochody jeżdżą, ale tak czy tak powinna piaskarka to odśnieżyć. Zobaczcie, że nie wiem, dzisiaj ani razu, nawet od rana, czy rano, czy, czy kiedy w ogóle nie było piaskarki, słuchajcie, więc no. No i widzicie. Nie wiem, powiem wam, masakra jest na drodze. No, pewnie... Oj. No robię ciągle te cięcia, bo teraz coś zobaczyłem, czego ście nie powinno, znaczy, no co ja mówię, czegoś lepiej nie wiedzieć. Coś śmiesznego mega, ale dobra, wracając do tematu, nie wiem. Droga jest mocno zasypana, piaskarek nie ma, a pewnie po centrum Kunowa i po Ostrowcu Świętokrzyskim to pewnie cały Ostrowiec i cały, i całe miasto, cały centrum miasta w Kunowie pewnie odśnieżone. A tutaj oczywiście obrzeża Kunowa jak zawsze. Widzicie. Nie wiem. Ciężko jest na drodze. Leży, tak jak przypominam, trzynaście centymetrów śniegu. Śnieżyca się zaczęła. Ale pięknie jest. Dobra, kończę film, bo zimno mi bardzo. Potem będą jeszcze następne części.